Cześć! Dzisiaj zobaczymy, jak się stroią gusli. Historycznie instrumenty harfopodobne stroiły się różnie w zależności od obszaru występowania. Ja w swoich filmikach wykorzystam zwykłą skalę durową jońską, za pomocą której będziemy w stanie zagrać większość popularnych dzisiaj utworów, a skalę etniczną omówimy w przyszłości. Menzura mojego instrumentu pozwala nastroić mi go w skali F-dur i tak go będę dzisiaj stroił, ale dla uproszczenia i jasności w przyszłych filmikach zakładamy, że najniższa struna to jest struna C, a całość jest nastrojona w skali C-dur. Zasada strojenia natomiast zostaje cały czas ta sama. Do nastrojenia instrumentu przyda się nam dowolny stroik chromatyczny. Można ściągnąć darmowo aplikację na telefon. Ja osobiście preferuję Soundcorset Tuner, nazwę podaję w opisie filmu, ale może być to dowolny inny, wszystkie one są takie same i różnią się głównie interfejsem. Jeśli wskaźnik jest po lewej stronie, to oznacza, że struna jest nastrojona za nisko i trzeba ją napiąć. Żeby to zrobić, musimy kręcić kluczem zgodnie ze wskazówką zegara, tak aż nie będzie pojawiało się tutaj zero i odpowiednia nuta. Musimy uważać na to, żeby kręcić na pewno dobry kołek i nie robić tego zbyt mocno, bo jeśli napięcie będzie zbyt mocne, struna po prostu pęknie. Jeśli wskaźnik jest po prawej stronie, to oznacza, że struna jest nastrojona za wysoko i odpowiednio musimy kręcić kluczem w stronę przeciwną do wskazówki zegara, aż wskaźnik znowu nie będzie jak najbliżej zera. Kołki w nowych instrumentach będą sztywne, będą przeskakiwać i trudno będzie trafić w zero. Ale z czasem one wraz ze strunami się poluzują i strojenie będzie łatwiejsze. Dokończmy strojenie. Gusli są nastrojone, czas coś zagrać.